Wszystkie firmy troszeczkę delikatnie kuleją i też taki pomysł był, żeby troszeczkę może odciążyć budżet naszej firmy sponsorowanej tylko tego. Nie, tam nigdy nie mówiliśmy głośno o awansie, to było, no wiadomo, nigdy nie może powiedzieć zawodnikom, że nie gracie o nic. Wiadomo, gra się zawsze na wyższe cele i to nam się zawsze podobało, ale nikt tam nie był jakiś tam zły czy coś takiego, że chłopacy nie awansowali, zawsze dawali z siebie wszystko, może to nie wyglądało zawsze aż tak, no jakby się chciało, a no było jak było, sami też widzieliście. Tak, trener zostaje ten sam i większość zawodników, można powiedzieć, szkielet zostaje z tej pierwszej drużyny. I mamy nadzieję właśnie szkolić i dużo chłopaków tutaj, które tak jak mówiono, tutaj kończy wiek juniorski i no, ten przeskok może był dla nich od razu zbyt wysoki. Mogą się u nas, myślę, ogrywać, a trener zawsze może sobie wejrzeć i jak im to wychodzi i powołać w każdej chwili bez jakichś większych kosztów sobie na mecz dwa, czy tam na jakiś trening, żeby sprawdzić ich w pierwszej drużynie. Nie, tam w nazwie zostaje Płomyk, Jarota 2, także mecz rozgrywany w Koźmińcu, to co im się podoba, bo atmosfera im się tam zawsze podobała i chyba nie słyszałem takiego głosu, żeby mieli jakieś tam pretensje.